Ja nikogo nie spotkałem, ani Reversa.
Zobacz, patrz jak w domu.
Tak.
O! Włączyłem nagrywanie, żeby zrobić parę fajnych shiny checków za Iwki w Januszku i Pikachu w Januszku, ale jeszcze zaczniemy od jajek. Akurat mi jajka się klują, także idealnie do, do, do filmiku. Magnemite zwykły. I co, i koniec? Aha, tylko jedno jajko teraz było.
No, Magnemite dziewięć osiem mi się wykluł z czternastką ataku.
Dobra. Shiny check Machop.
Do kolekcji.
Zwykły.
Nie, wyciągnąłem.
Szybko sobie połapiemy na triku, albo po prostu poczekujemy. Eevee z kwiatkami. Zwykła.
Macie może tego Shadow Ballem.
Wow, już wytradowane wszystkie. O, i Pikachu był, ale znikł.
Też mam wszystko wytradowane.
To niedobrze. Sprawdźmy kolejnego Machopa, czy jest shiny.
Mam jednego, ale...
Zwykły. Od razu tu Ultra Ball. Złapmy te karniwajny do patronów. Ogólnie jest spoko. Ale już jest naprawdę masa ludzi, a wszystkie bilety na... Dzisiaj co jest czwartek, tak? Na czwartek nie zeszły, więc ja się boję, co w tym parku będzie się działo w weekend. Naprawdę. Sobota i niedziela to będzie jakaś po prostu masakra. I ja się cieszę, że mnie tu nie będzie już te dni. Coś tu się zrespiło, ale nie wiem co. Ta Eevee chyba jest kolejna. Tamtej nie złapałem, a to jest kolejna. To też jest zwykła. Szkoda. Bo nie zatrzymałem sobie Eevee z questa ostatniego.
Jeszcze mapy by się przydał, shiny.
Shiny w koronie. Mogła być teraz w koronie.
Ma wilka.
Double bounce ball. Nagrałem na Iwce. Double bounce ball. Także zobaczymy się później. Gastly zwykły, standardowo.
Dwa.
Kliknąłem chyba tego samego drugi raz. Drugi też zwykły.
Co jest? Myśl- Myślałem, że Shiny którego nie chcę.
Też zwykły.
Czyli ty masz na linię szesnaście.
Znaczy też zwykły.
Hej, także udało mi się dorwać Trainer Tipsa. Zrobimy sobie trade'a Carnivine za Carnivine'a.
Perfect.
Yy, tylko tutaj musimy cofnąć. Carnivine, o, the first one.
All right.
And maybe it will be lucky, może będzie shiny, zobaczymy.
Let's do it.
Także dorwałem.
Zero kilometers.
Yeah, <laughs> fresh.
Nice. <laughs>
Did you see maybe Reversal?
Uh, I, I was with him earlier. I don't know where he is now.
Okay, because I'm looking for him because in uh, some episodes uh, time ago
Ah.
he sent me the message, back message that uh, I had ten thousand eggs more, more than him, and he answered me the question, and I want to thank you him that that such a big YouTuber can make have a time to answer something sm someone smaller than me.
Wow. Yeah. Yeah, yeah, of course.
Yeah, thank you very much.
Of course.
Have a nice day.
You too.
Thanks.
Good luck finding him.
Okay.
No.
Go, go, go! I gotta get your picture.
Mam nadzieję, że się nagrało, czy też coś nagrywa? Nagrywa.
No i co? Za dwadzieścia osiem minut mi- Za dwadzieścia osiem minut koniec GoFestu. GoFesta? GoFestu. Więc czas zrobić trade'y. To co, Aga, robimy? Orka za orkę?
E, a nie Raikou, ja nie mam dobrego Raikou.
Raikou? Najpierw Raikou, tak? Ry a...
Zwykły?
Tak, zwykły. No ale jest pięć trade'ów specjalnych dla nas. Więc czas je wykorzystać na pięć legend. Nie mamy z nikim niestety tutaj z naszej ekipy Lucky Trade'a, więc to korzystamy z Agą. Ciekawe, czy coś nam wejdzie. Ogólnie podsumowując, wyjazd bardzo udany, bardzo fajny. Ze wszystkich, których chciałem spotkać, nie spotkałem niestety tylko Reversala. No ale cóż, szkoda. Może coś się przydarzyło, cholera wie. Ale Trainer Tips był, Mystic siedem był, J T Gilly był. Także spoko. Dalej chcesz Raikou, Pusiu?
E, nie, wymyślimy coś innego. Może orkę?
No to orkę, Kyogre. Masz taką. Także wszystko się udało jak najbardziej. Yy, ja sobie jeszcze zbieram ostatnie jajka dwukilometrowe GoFestowe, żeby je jeszcze już po, Go, po GoFestie sobie jeszcze dziewiątkę ładnie wykluć. I zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ogólnie co się kluło w jajkach GoFestowych zależało, yy, skąd je zebrałeś. Bo jak zebrało się z pewnego miejsca, to były Magnemite'y. Jak tutaj, że tak powiem, bardziej z Rocky Terrain, to się nazywa ten region, region, no region, załóżmy, że region. To kluły się zazwyczaj larwy. No dobry shot mam.
Ja później będę sprawdzać.
Mm-hmm. Dobra, lecimy dalej. Co teraz chcesz?
Nie wiem.
Raikou dalej?
Mewtwo?
Mewtwo jeszcze mam jakieś. Mewtwo, Mewtwo. O kurde, mało mi zostało na trade'a. No ale co tam, co szkodzi. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Także ogólnie, dajcie znać w komentarzach, jak wam się podobał odcinek.
Wszystko było fajnie, naprawdę. Spoko w ogóle jest zorganizowany tutaj ten park. Najbardziej mi się podoba to, że jak bierzesz coś do picia, są takie... Jest tylko jeden punkt z napojami, znaczy jeden. Jedna firma ma wiele punktów. Lucky.
Tak?
Tak.
Mam setę chyba. Wonder, H P, Defense i Exit. siedemdziesiąt dwa?
Ja mam H P piętnaście. A co ty masz?
Chyba setkę.
No włącz calcy i mi pokaż.
Właśnie.
No pokaż. Ja sobie potem sprawdzę calcy.
Nie, dziewięć, sześć, trzy.
Ale ile ataku?
trzynaście.
trzynaście ataku, dziewięć sześć laki. No zdarza się.
No dobra, no. Co, jeszcze jeden?
A to czarna kwiat... No to był trzeci dopiero, to jeszcze dwa.
Dobra. Co robimy?
Dobra. Yy...
Groupon?
Może być Groudon.
Ja ci dam tego z Right Tower.
No to obojętnie.
A daj mi z Polski.
Ja mam takiego myślisz jeszcze? Mam. Black kaczka tu pływa.
Confirm. Ojojoj. Mała?
Nie, to jest, to jest chyba mama i ona tam nawołuje małego.
Ojej.
I on wychodzi tam.
Tak?
Tak.
Spoko.
Patrz, patrz, patrz.
Oj. No.
Tak, chcę tego special trade'a zrobić. Mamy jeszcze dwadzieścia cztery minuty, także jeszcze coś może shiny wpadnie poza nagraniami. Bo jeżeli chodzi o nagrania, to już mam dość. Sorry, że tak mówię. Ale dziesięć godzin w poksach robi swoje, uwierzcie mi. Mm, co, co ja sprawdzam, przecież po C P widzę, że szrot.
I jeszcze dwa, jeszcze jeden, tak?
Jeszcze jeden, tak.
Co chcesz?
Mm, wpisz sobie legendary, legendary i zobacz, co masz najstarszego. Co nie jest, co jest szrotowe i można stradować, ja właśnie tak robię.
Mm. Zapdos.
No, no daj mi Zapdosa.
Albo Articuno. Dobra. dwa tysiące siedemnaście.
A ja ci nie wiem, co mam dać, jak patrzę.
No to Zapdos Articuno może być.
No szukam cokolwiek.
Dobra, Mewtwo też może być.
Mewtwo ci mogę dać kolejne.
Okej.
Bo niestety ja robiłem porządki, pozbywałem się takich poksów. Zresztą dużo już zostało przetradowanych. No i przetradowany shiny czy legendarny poks szrotowy, no jest nie do użycia, więc poleciał po prostu na przemiał.
No i niestety to też nie wyszło. Tam też u Agnieszki szrot. Także to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Będzie jeszcze jeden odcinek pół dortmundzki, pół polski, także wyczekujcie kolejnych odcinków. A my widzimy się już w odcinkach typowo z naszego pięknego kraju. Do zobaczenia, cześć.